Dzisiaj będzie o niedzielnych przejazdach i czy kierowca ma wpływ na rozkład jazdy i opóźnienia w niedzielę. Dlaczego w ogóle autobusy się spóźniają w niedzielę, bo to też jest ciekawe. Cześć, ja nazywam się Dawid Góra i zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Dzisiaj wyjaśnię, dlaczego autobusy spóźniają się w niedzielę. W tygodniu można jakoś to zrozumieć, bo są korki, duży ruch, dużo ludzi i tak dalej. I duże natężenie ruchu powoduje, że skrzyżowania są zakorkowane, przystanki, nie można przejechać i tak dalej. No w tygodniu każdy pracuje, a w niedzielę no większość się spodziewa, że nie będzie ruchu, że autobus będzie punktualnie, a tu nagle minus 10. I skąd to się bierze? To wszystko, moi drodzy, zależy od danej linii. Niektóre linie nawet w tygodniu nie są opóźnione, a w niedzielę tym bardziej. Niektóre w ogóle nie kursują w niedzielę, ani w sobotę, to wszystko zależy. I też zależy od tego właśnie, jakim autobusem jedziemy, czy przegubowym, czy zwykłym, bo przegubowy jest cięższy, więc ciężej się nim rusza i dłużej, i to też wpływa na opóźnienia. Często czasy przyjazdów w niedzielę są ustawione przy małym ruchu albo mierzone w taki sposób, kiedy nie ma ruchu. Jednak dzisiejsze czasy pokazują, że jednak ten ruch jest bardzo, bardzo duży. Nawet w niedzielę potrafią być kilometrowe korki, co pokazują wakacje, kiedy obwodnica na przykład Trójmiasta jest zakorkowana i stoi się ponad godzinę, czy tam Ustka, Puck, a nawet Hel, gdzie stoimy w jedną i w drugą stronę. No bo ludzie chcą dojechać do kurortów, chcą pozwiedzać i sobie wypocząć i jadą tam samochodem osobowym. I właśnie dlatego są korki, to i w niedzielę nawet większe niż w co dzień w niektórych miejscach. I to powoduje właśnie, że autobus musi tamtędy jechać i też musi w tych korkach stać. Druga sprawa jest taka, że czasy rozkładowe właśnie są ułożone przy małym natężeniu ruchu albo przy znikomym i jeżeli jest na trasie bardzo długiej dużo przystanków na żądanie, które uwzględniają, że tam nikt praktycznie nie wsiądzie, bo według rozkładu jest to przystanek na żądanie, który nie jest przystankiem stałym, więc autobus nie musi się tam zatrzymywać. No i w rozkładzie jazdy jest to inaczej liczone. I jeżeli na każdym przystanku na żądanie autobus się zatrzyma, no to czas się automatycznie wydłuża.
Kolejna sprawa to potok pasażerów. W niedzielę czasami potrafi być więcej pasażerów, ponieważ wakacje, ponieważ ferie, ponieważ jakieś święta, Boże Ciało, Wszystkich Świętych albo jakieś inne sylwestry i to potrafi też wydłużać czasy przejazdów. Gdzieniegdzie sprzedaje się bilety, jeżeli są wakacje, to jest duża liczba pasażerów i jest duża liczba biletów, a żeby sprzedać bilet, to trzeba zatrzymać się, wydać resztę ewentualnie, no i to wydłuża czas. No i też z tymi pasażerami, jeżeli jest ich więcej, no to wtedy trzeba patrzeć, czy się zamyka drzwi, jak długo się zamyka, ludzie też długo wchodzą i to też wydłuża czas jazdy. Ostatnią rzeczą, jaką chciałem tutaj poruszyć, to skrzyżowania i na ten aspekt poświęcę bardzo dużo czasu, ponieważ jest to najbardziej uciążliwe w czasie naszej pracy. Skrzyżowania z sygnalizacją świetlną są to skrzyżowania, które są synchronizowane w jakiś sposób. I ruszamy sobie z przystanku i mamy czerwone. Ruszamy sobie na zielonym i znowu mamy czerwone, a przystanek jest za 10 skrzyżowań i na każdym musimy po kolei stawać, bo te światła są niessynchronizowane ze sobą, nie ma tak zwanej zielonej fali, gdzieniegdzie jest, a gdzieniegdzie nie ma. I jakby rozkład jazdy nie zakłada właśnie tej ewentualności zatrzymania się na czerwonym świetle. Rozkład jazdy zakłada czas przejazdu. A to, że tam jest czerwone czy pomarańczowe i kierowca nie zdążył, to już nie problem rozkładu, tylko problem tego, że kierowca nie zdążył. No bo przecież on miał tam zdążyć, no i to jest jego problem. No i wtedy pasażerowie głównie pretensje mają do nas, a my, jak wiecie, musimy przestrzegać przepisów ruchu drogowego, gdzie no nie możemy sobie przejeżdżać na czerwonym świetle, no bo szybciej będzie. Musimy tam stanąć. Jeżeli musimy tam stanąć, no to automatycznie czas przejazdu się wydłuża. Proste. No niektóre linie są na tyle uciążliwe, że tych skrzyżowań jest bardzo dużo i czasami potrafimy być na końcowym przystanku minus 10 w niedzielę. Nie jest to żadna nowość, jednak dla pasażerów zawsze jest to jakaś nowość i powód do frustracji, powód do niezadowolenia. Jeżeli w niedzielę ta linia jest na przykład opóźniona minus 10, to w tygodniu może być dłużej, a może być szybciej. To wszystko zależy od natężenia ruchu. No takie najbardziej Oblężane jakby miejsca to są te kurorty, jakieś tam parki czy skwery, gdzie można sobie pozwiedzać, no tamten ruch jest największy. I też no, warto tutaj zaznaczyć, że my jako prowadzący pojazd, właśnie przestrzegając przepisów ruchu drogowego, zatrzymując się na przystankach, obsługując pasażerów, dbając o bezpieczeństwo, patrząc w lusterkę, czy czekając na pasażerów, aż wsiądą, no nie możemy jakby tego przyspieszyć, więc no nie da się być szybciej. I z tym Was zostawiam. Jeżeli chcesz więcej takich filmów, to subskrybuj kanał, pamiętaj o polecaniu innym, no i zapraszam na bloga, bo też ruszył bardzo dawno i tam też są ciekawe rzeczy. Cześć!